W dzisiejszym filmiku nie będziemy się malować. I dziś stwierdziłam, że pierwszy raz na tym kanale będę wyglądać ładnie i w miarę estetycznie. A co będziemy dzisiaj robić? Oh boy! Zagłębimy się w niesamowitą historię mojej twórczości. Nie wiem, czy wiecie, czy nie, a ci, co są na moim Instagramie, to na pewno wiedzą. Instagram, zapraszam na Instagram, bardzo fajne rzeczy, bardzo ciekawe rzeczy nagrywam, naprawdę fajne, zapraszam serdecznie. Jestem artystką. Myślę, że już po tych filmikach, które tu nagrałam, możecie się tego domyślać. I przygotowuję dla Was filmik, w którym stricte coś tworzę, maluję na płótnie, ale to się jeszcze pojawi na kanale na pewno. A dziś chciałabym zająć się czymś nieco innym, co nas przygotuje do tej niesamowitej przygody, jakim jest malarstwo. Jeżeli jest na tej platformie jakiś artysta, jestem w 99% pewna, że zrobił taki filmik, gdzie przegląda swoje stare, stare prace. Więc stwierdziłam, you know what? Zróbmy to dziś. Raczej nie pokazywałam nigdzie swoich takich naprawdę starych, starych prac. I bardzo dawno ich nie widziałam, więc jestem trochę przerażona z tego, co tam zobaczymy. Ale pomyślałam, to będzie na pewno mocne, to będzie na pewno mocny content, zróbmy to. I na wstępie chciałam zaznaczyć taką rzecz. Nie potrafię rysować. Nigdy nie potrafiłam rysować. Dalej nie potrafię rysować. I teraz powiecie,
Jak to się stało, że nie potrafisz rysować, a mówisz, że jesteś artystką?
ja maluję. Rysowanie nie jest moją mocną stroną. A to, co mam tutaj, to w większości są rysunki. Zapnijcie pasy, kochani. <laughs> Okej, więc here we go. Okej, więc zaczniemy może od mojego najstarszego zeszyciku. Wyglądał on tak. To był 2014 rok. 14 lat miałam wtedy. I w tym okresie cały czas oglądałam Olsikową. Like, to była pani, na którą ja patrzyłam tak. Dla mnie to, co ona robiła, to było największa inspiracja, największe dzieła sztuki, jakie mogłam widzieć. Nawet kiedyś taki fan story napisałam jej komentarz pod jednym z filmików, w którym mówiła o faktach o sobie, że
Wow, jesteśmy takie same! Ja lubię te rzeczy tak jak ty!
po czym kilka miesięcy albo lat później usunęłam ten komentarz, bo zauważyłam, że może dwie rzeczy się zgadzają, a reszta jest kompletnie inna, ale te dwie rzeczy skłoniły mnie do napisania komentarza.
Wow, jesteśmy takie same!
Byłam zachwycona tym, jak ona rysuje promarkerami i bardzo chciałam takie mieć, ale niestety no byłam dzieckiem, nikt by mi nie kupił markera za 15 zł, więc mama mi kupowała tylko takie markery zwykłe do pisania. I sprawdźmy, co tam jest. O Boże.
Strona tytułowa. No to zaczynamy przygodę z markerami. No to zaczynamy przygodę z gównem. Yes. Yes. To nawet... Bitch! Czym to... O, to jest komentarz. Przeczytam wam go. Myszka Miwi. Nie mini, bo mini inaczej wygląda. No i wyjaśniła wszystko, tak? No i wyjaśniła. <laughs> Niektórzy z was mogliby pomyśleć, no myszka Miki. Mini. Miwi, bo mini inaczej wygląda, no bitch. Pięć pomidorów, nic ciekawego. Kolejne kwiatki. Patrzcie, zaczęłam od malowania kwiatków i skończyłam na malowaniu kwiatków. Bitch, to ma kawał historii ze sobą. To był pierwszy taki projekt, który mi się tak mega, mega podobał. To było tak w całości moje, w sensie nie wzięłam tego ani z natury, ani z internetu, po prostu sama to wymyśliłam. I stwierdziłam, to jest tak dobre, że ja to dam na koszulki.
Miałem 14 lat!
Ja jak byłam, okej, dygresja, jak byłam młoda, to ja byłam jak Karol Krawczyk.
Chyba głupi jesteś!
Codziennie miałam nowy pomysł na biznes, naprawdę. To był jeden z nich. Zrobienie koszulek z tym. Tu znowu jakaś baba, bo wiecie, jakby ja wam wytłumaczę, czemu one mają tylko jedno oko, bo nie potrafiłam narysować drugiego i żeby to było symetryczne i ładne, więc... To był drugi mój projekt, który był kinda ładny i kinda mi się podobał wtedy. Wciąż nie jest najgorszy jak na 14 lat, tak? No to jest jak takie gówno, że ja nawet nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, czemu ja to stworzyłam, ale... Projekt nieudany, dobrze, że to wspomniałam, bo nie domyślilibyśmy się, że to jest projekt nieudany. Bitch. To był kolejny projekt, który bardzo mi się podobał i nawet zrobiłam z niego zakładkę do książki. Tu możecie sobie ją zobaczyć, bo nie chcę mi się jej teraz szukać. To jakaś baba znowu z połową twarzy. To było mój chyba jakiś chwyt marketingowy, że malowałam tylko połowę twarzy, a drugą zakrywałam włosami. No bo wiadomo, takiemu dziecku ciężko jest Pamiętacie, jak mówiłam coś o połowie twarzy? Tu jest cała! Bardziej mi się podobało, jak tworzyłam połowę twarzy. Przejdźmy dalej. O, to jest kolejna inspiracja youtuberką. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest napisane Banshee. I bardzo lubiłam wtedy panią Zuzię. Oglądałam całymi dniami tak samo jak Olsikową i stwierdziłam...
Ja jej zrobię jej fanart, bo jestem artystką i jej się spodoba na pewno.
Więc tutaj jest... Ciężko to zobaczyć, ale naprawdę musicie mi uwierzyć, że na słowo, że to jest napisane Banshee. Więc Więc może najpierw przeglądnijmy to. To jest ogromny segregator z moimi rysunkami. No, i kiedyś to było poukładane chronologicznie, aczkolwiek już kilka razy to wyciągałam, przekładałam i tak dalej, bo coś mi było potrzebne ze środka albo coś i pogubiłam to wszystko, więc... O, tutaj jestem mała ja. I nie, nie byłam mistrzem w nartach, po prostu to były zdjęcia, które robili w szkole, takie na pamiątkę, że... Dlaczego stwierdzili, że ej, zrobimy w szkole zdjęcia, jak trzymam narty i jestem w mundurku. Nawet nie będę pytać, nawet nie będę pytać. Okej, i nie są one po kolei, niektóre nie mają dat, więc to będzie ciężkie do pokazania chronologicznie, więc będę pokazywać tylko to, co jest najciekawsze. Tak będzie po prostu najprościej i najzabawniej. Jak byłam młodsza, to twarze wydawały mi się najprostszą rzeczą do namalowania, ale jakby wciąż wyglądały tak, więc czy to w ogóle nawet tego nie widać? O, teraz widać. Więc nawet nie będę komentować tego. To jest kolejny ciekawy projekt. Stworzyłam projekt i wydrukowałam i to jest malowane nie akwarelami, ale tuszami. I to było jakoś w okresie w szkole miałam takie zajęcia z takim panem, który właśnie uczył nas pisać i tworzyć coś tuszem, więc stwierdziłam, ja to też stworzę tuszem coś w domu. I miałam dwa, więc narysowałam jedno, potem wydrukowałam i pokolorowałam. Tak to wygląda, ten jest oryginalny. No, powiem wam, że tu już trochę fajniej to wygląda, jakby tak, no z daleka nie wygląda najgorzej, nie? I tutaj kolejna rzecz, którą stworzyłam z miłości do czegoś, a tu jest mianowicie z miłości do Elzy i Jacka, bo kiedyś byłam ogromną shiperką i nawet pisałam fanfika. <gasps> Możemy kiedyś przeczytać tego fanfika. To mogłoby być ciekawe, bo to był cały blog i to był taki blog, że ja go prowadziłam, jakby to było moje całe życie, bo to było moje całe życie i to tam pisałam fanfika i my możemy to przeglądnąć zdecydowanie kiedyś, ale to kiedyś. I jak chcecie, żebym poczytała tego bloga, to dajcie znać w komentarzach. Mieć takie poważniejsze prace, gdzie już coś trochę umiałam, na pewno nie było to jakieś ten, ale... To jest jedna z prac, która jest na moim Instagramie. Podobała mi się bardzo i jakby ja nie umiem szkicować w ogóle, więc to dla mnie było coś, o fajnie, naszkicowałam coś, co nie wygląda jak gówno, więc wygląda, ale jakby wtedy myślałam, że nie, więc you know. Tu próbowałam namalować Benedicta Cumberbatcha. To jest fajne actually. Ej, może zrobimy tego Redruff.
Redraw.
Redraw, redraw.
Redraw.
Bo to jest coś, co mi się mega podobało. To jest ogólnie mój autoportret, bo generalnie kilka razy próbowałam narysować swój autoportret, bo naczytałam się na jakiejś wiedzy bezużytecznej, że to jest trudne i to jest actually kinda dobry pomysł, tak? To jest coś, co mogłabym przerysować i namalować jeszcze raz. I no jak na szkic i jak na mnie, to sam ten profil jest całkiem ciekawy, więc wciąż bez jakiegośkolwiek smaku, kompozycji albo czegoś, ale jakby nie wygląda tak. 2017 Gargamel. Jak byłam młodsza, to jak mi się coś podobało, to ja musiałam to narysować, więc wtedy oglądałam namiętnie oglądałam Gargamela i to też jest na moim Instagramie bardzo daleko. To był taki fajny ziomek, który był ładny w dodatku, więc dlaczego bym go miała nie namalować, narysować. Tu znowu kolejny autoportret, ale on już jest bardzo, bardzo długo. Tutaj kolejny bardzo niewidoczny Benedict Cucumber. Tutaj ładny pejzażyk szkicowany. Generalnie rysowanie pejzaży jest chyba trudne. Nie wyobrażam sobie, więc fajnie, że podjęłam próbę. O tym to nawet nie będę mówić. Nie będziemy o tym wspominać.